I teraz mamy misję znaleźć nasze auto. I cześć, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj postanowiłam, że nagram dla Was daily z soboty. Ten tydzień w ogóle zleciał mi tak mega szybko, że nawet nie wiem, kiedy to się stało, że już dzisiaj jest sobota. Jest dość wcześnie, bo jest przed 7, ja się szykuję i jadę zaraz na makijaż, więc pomaluję się jeszcze troszeczkę, żeby nie straszyć <laughs> klientek. Zobaczcie w ogóle, jak piękne słońce wpada dzisiaj, więc pogoda ma być super. Jestem z tego powodu <laughs> bardzo szczęśliwa. No to co, ja się szykuję i lecimy na makijaże. Dobra, panie już pomalowane, ja lecę do domu, zmywam jeszcze resztki. Lecę do domu, jem śniadanko i chyba dzisiaj będę jechała umyć auto, odkurzyć, bo już mu się należy. Więc teraz zbieram się, zabieram rzeczy z auta, idę do domu, jemy śniadanko i zobaczymy zaraz, co będziemy robić dalej. No, to jadę do Agaty, bo ja oczywiście to mam mrówki w dupie i nie mogę siedzieć w domu, jak jest ładna pogoda. Ja w ogóle rzadko umiem wysiedzieć w domu i mnie ponosi zazwyczaj. Więc jadę sobie do Agaty. Z Agatą jestem umówiona na kawkę i u niej odkurzę sobie autko, bo wiecie, ona ma podwórko, więc <laughs> łatwiej się odkurza. Więc jedziemy. Zobaczymy, co przyniesie <laughs> dalsza część dnia. Jest dopiero 13 albo już 13. W sumie nie wiem. Chyba już 13. Jak wstałam o 6, no to trochę szybko zleciał mi ten czas, no ale dobra. Jadę. Nie zanudzam Was.
Widzimy się przy kawce albo przy myciu, nie myciu, odkurzaniu auta, ale w sumie jak odkurzę auto, to może jeszcze pojadę na myjnię. To nie głupie, żeby już było całe czyste auto. Czasami się mi zdarzy. No, to jest do przemyślenia. Myślę, że tak. Pojedziemy jeszcze sobie na myjnię. Okej. No to plan jest właśnie taki. Na pewno kawa, na pewno odkurzanie i na pewno myjnia. A co jeszcze? To się dopiero okaże. No i to są uroki posiadania ogródka. Autko odkurzone, to teraz czekam w kolejce na myjnię, żeby je umyć też z zewnątrz. Wypiłyśmy sobie kawkę, nie poszłyśmy nigdzie na spacer, ale pojechałyśmy sobie do Actiona, Leroy, Oszołoma i takie sklepy pozwiedzałyśmy, więc w zasadzie nic ciekawego nie robiłyśmy, to nic nie nagrałam. Nic też ciekawego nie było w tych sklepach, więc no czekam sobie teraz w kolejce. Mam nadzieję, że szybko się jakaś myjka zwolni. Tutaj pan wygląda, jakby miał czyste auto. No nic, to czekam.
Miało być daily, ale będzie takie dwudniowe daily. Zabieram Was dzisiaj z nami na wycieczkę do Sopotu. Zobaczymy, może znajdziemy jakieś fajne miejsce do zwiedzenia, więc zabieram Was ze sobą. Postanowiliśmy trochę zabłądzić po Sopocie i odkryliśmy fajny park z takimi pięknymi drzewami, które zaczynają kwitnąć dopiero. Bardzo ładne miejsce. Bardzo piękne budynki tu są też w Sopocie. No tutaj są jeszcze jakieś ziółka zasadzone. Bardzo fajny pomysł. Korzystaj ze zbiorów. Fajny pomysł. Tutaj w ogóle chyba truskawki są posadzone. Bardzo miło. Tutaj można... Tu jest woda. Jest normalnie konewka. I można dbać. No. Więc ogólnie w Sopocie można znaleźć miejsca, gdzie nie ma ludzi, bo ludzi jest najwięcej na Monciaku, na molo i na plaży. W jednym miejscu wszyscy się kumulują, a że to jest małe miejsce, to jest taki ścisk, że nawet się przejść spokojnie nie da. Ale jak się wejdzie w jakieś mniejsze uliczki, to tam już prawie w ogóle nie ma ludzi. Więc polecamy zwiedzanie Sopotu nawet w sezonie. No a tak jak już mówiłam, my się trochę zgubiliśmy w tym Sopocie i teraz mamy misję znaleźć nasze auto. A tutaj jest w ogóle bardzo dużo, Maciek, miejsc do parkowania. Może powinniśmy sobie tutaj pinesko oznaczyć, bo tu jest pusto. Idziemy szukać. Okazuje się, że to wcale nie było takie trudne, bo byliśmy tuż przy naszym autku. To są plusy posiadania małego auta. Wciśnie się wszędzie. Mam nadzieję, że podobał Wam się film. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka do góry, zostawcie też subskrypcję. Zapraszam też do komentowania. Dzięki wielkie. Pa!
To nie było specjalnie. To nie było specjalnie, ja się oparłam. Sorry. Więc zabieram Was ze sobą. Wcięłeś się?
Być może.